Eugeniusz, kalkulator ładunku glikemicznego. Jak w prosty sposób policzyć ładunek glikemiczny całej potrawy? Na początek z widoku produktów przechodzimy do widoku listy potraw. Naciskamy przycisk Dodaj nową potrawę, a następnie Dodaj nowy produkt. W polu wyszukiwania znajdujemy produkt, który nas interesuje. Następnie wybieramy jego gramaturę, aby policzyć parametry produktu. Przy zmianie gramatury produktu wyliczenia automatycznie zostaną skorygowane, zarówno dla produktu, jak i dla całej potrawy. W dowolnej chwili tworzenia potrawy można dodać nazwę potrawy. Teraz możemy dodawać kolejne składniki. Kalkulator określi nam ładunek glikemiczny, indeks glikemiczny oraz inne parametry wartości odżywczych potrawy. Można również dodać zdjęcie potrawy. W polu opis przygotowania umieszczamy recepturę przygotowania potrawy. Zapisujemy gotowe danie. I po chwili jest widoczne w widoku listy potraw.